Dzień dobry, czwartek, szesnastego kwietnia, parę minut po godzinie dwunastej. Witam Państwa ponownie. Najpierw dobre wieści z Sanepidu. Przed chwilą miałem rozmowę z dyrektorem Sanepidu. W dzisiejszym komunikacie wszystko pozostaje bez zmian. Jedna osoba chora na koronawirusa w Strzegomiu. Dziś nie będzie żadnych sensacji ani złych informacji, z czego bardzo, bardzo się cieszę. Drugi temat. Przejechałem miasto, stosujemy się. Jedną osobę widziałem, która chyba miała niedobrze założoną tą maseczkę, bo jej nos wystawał. Pozostałe osoby, które widziałem, a widziałem ich kilkadziesiąt, noszą maseczki, za co bardzo serdecznie dziękuję. Trzecia informacja to dwudziestego dziewiątego kwietnia, proszę Państwa, będziemy mieć sesję Rady Miejskiej, na której podejmiemy uchwały z mocą obowiązującą od pierwszego kwietnia, bo takie prawo nam daje tarcza antykryzysowa. I na tej sesji podejmie, będziemy podejmować uchwały zwolnień z podatku od nieruchomości, odroczenia terminu płatności, prolongacji oraz czynszów. Te cztery uchwały będą obejmowały także pomoc de minimis, więc będzie trzeba się z nimi bardzo dobrze zapoznać, by skorzystać z tych zapisów, które tam będą. Będą one niedługo dostępne także na naszej stronie internetowej, byście Państwo jeszcze przed uchwaleniem mogli zapisać. Te cztery uchwały będą wprowadzone. Będą także duże zmiany w budżecie, bo dostaliśmy dotację na dokończenie ścieżki Strzegom Wieśnica. Zmiany w budżecie właśnie dotyczące przesunięć związanych z inwestycjami. Wśród niektórych mieszkańców Strzegomia troszeczkę złych skojarzeń budzi moja decyzja o wyłączeniu lamp. Ja oczywiście skonsultowałem to z komisariatem policji w Strzegomiu, z panem komendantem. Będziemy obserwować, co się będzie działo. Natomiast zaczynamy od takich form, gdzie po prostu nikomu to nie szkodzi, bo od zero zero godziny do godziny czwartej i tak w tej chwili nikt się nie porusza. My około miliona złotych, prawie milion złotych płacimy za oświetlenie całej gminy, więc te cztery godziny to naprawdę jest bardzo dużo pieniędzy, które możemy w jakimś okresie, który to będzie obowiązywało, zyskać, bo w Urzędzie Miasta, proszę Państwa, też będą duże cięcia budżetowe w budżecie gminy. Tak jak powiedziałem, nie tniemy budżetu dotyczącego inwestycji, natomiast inne pozostałe historie, począwszy od kultury, sportu, to czego do końca czerwca nie będziemy realizować, będziemy przenosić na inne działy, tak żeby ta gmina normalnie funkcjonowała, ale będzie to funkcja już w ograniczonej formule. Kiedy spotkałem się z prezydium Rady, mówiliśmy o tym, że może ta normalność wróci, że, że nie będzie tak zawsze, ale y, na razie musimy oszczędzać, bo nie mamy pieniędzy, nie mamy wpływów z podatku P I T, mamy obniżoną subwencję, nie mamy podatku C I T, y, jest, będzie dużo zwolnień z podatków od nieruchomości i innych płatności czynszowych. Mówiłem już o tym, czy, jakie uchwały będziemy podejmować. To wszystko rodzi skutki finansowe, które nigdy nie były planowane w listopadzie, kiedy planowaliśmy budżet i W grudniu, kiedy go uchwalaliśmy. Wszystko wywróciło nam się do góry nogami. Jak Państwo widzicie za mną ulica Olszowa, już w praktycznie można powiedzieć dwie trzecie tego odcinka, który zaplanowano był na tą stronę, już skończony. Został ten najtrudniejszy dla Państwa odcinek, tych, którzy dojeżdżają do Lidla, bo tam zrobiła się droga jednokierunkowa. Przypomnę, że dotacja na tą część z programu przebudowy dróg lokalnych, tego od pana premiera i wojewody, to dwa, ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych. Wczoraj byłem też tutaj tam na początku ulicy. Jest mała pretensja mieszkańców, że w pewnej części między budynkami nie ma puzli, tylko jest pobocze z kruszywa wysypane. Myśmy kiedyś, ja też tutaj w telewizji mówiłem, że tak musi być do roku czasu, bo taka będzie trwałość projektu, później to naprawimy. Jeśli zrobilibyśmy inaczej, nie dostalibyśmy tych pieniędzy, bo szerokość chodnika musi mieć dwa metry, w tej chwili już nawet bez krawężnika. Także przepraszamy Państwa, ale od początku wiedzieliśmy, że tak będzie, inaczej tych pieniędzy nie mielibyśmy i tego efektu, który jest za mną, też by nie było. Dla mieszkańców Olszowa, osiedla Olszowa jest także jedna jeszcze informacja. W momencie, kiedy zostanie zakończona ta część budowy, no ona zostanie otwarta na jakiś czas dla tirów, bo będzie robiona druga część od Dolnośląskiej trzysta siedemdziesiąt cztery w stronę tą i tu się te dwie inwestycje połączą i wtedy znowu zrobimy zakaz wjazdu absolutny tirów i samochodów ciężarowych na tą stronę. Wszyscy będą już asfaltem jeździć tamtą stroną.